Chcesz być traktowany z szacunkiem? Zacznij szanować. Chcesz być rozumiany? Przestań oceniać. Chcesz pokoju? Stań się pokojem. Nie mów, że świat jest zły. Mów, może jeszcze nie umiem dobrze patrzeć. I zacznij widzieć sercem. Bo to tam mieszkają wszystkie narody, w jednej wspólnej przestrzeni człowieczeństwa. Zanim nazwiesz kogoś obcym, zapytaj siebie, kiedy ostatnio naprawdę byłeś człowiekiem? Bo może to nie inne kultury ci zagrażają, tylko twoje ego, które boi